Wpłynęła do Państwa informacja o zgonie tej kobiety. Tymczasem ta kobieta żyje. Co dalej z tą sprawą?
Tak, otrzymaliśmy kartę zgonu od lekarza. No, był sporządzany akt zgonu w księdze, zarejestrowany. No, był unieważniony dowód i inne czynności były dokonane. No, w tej chwili, żeby to odwrócić, będziemy czekać na decyzję sądu. Jest prowadzone postępowanie wyjaśniające przez policję i prokuraturę. Także ustaliliśmy już z kierownikiem wydziału z naszego, z Radomia, kierownikiem Gurtatem, że my sami tego nie zrobimy, tylko po prostu będzie to postanowieniem sądu. Dowód osobisty jest skasowany, no ale dowód osobisty, jeżeli ta pani będzie w stanie zrobić zdjęcia, można w każdej chwili to po prostu zrobić nowy. I to było tyle.
Ja mam jeszcze pytanie. Ta cała procedura sądowa może potrwać dosyć długo i do tego czasu ta pani jest jakby ubezwłasnowolniona, nie może podejmować żadnych jakby...
Tak. Nie możemy tego aktu odwrócić, nie możemy tej sytuacji odwrócić, sami musimy czekać na postanowienie sądu.
Czy myśli pani, że może być jakiś problem z wypłatą rent, emerytury, czy...
Myślę, że nie. Myślę, że nie, nie powinien być. Dlatego, że ten dowód jaki jest, on nie jest skasowany, ale ta osoba ma. A jeżeli będzie w stanie zrobić zdjęcia, także można go po prostu zrobić nowy.
Jak to było? Jak Pan zauważył to, że ta kobieta daje oznaki życia?
Że kobieta daje oznaki życia, zauważyliśmy dopiero pod kostnicą, a nie w trakcie zabierania ciała, jak piszą niektóre gazety tutaj. I to poruszenie nastąpiło w aucie przed kostnicą, a nie wcześniej.
Mhm.
I kiedy zobaczyliśmy, że poruszył się worek, wtedy wnieśliśmy ciało do kostnicy i wtedy odsunęliśmy worek i zobaczyliśmy, że kobieta oddycha.
Szok.
No, szok jest duży, bo takie rzeczy się nie zdarzają i nam się nie przydarzyły i nie słyszałem, żeby się komuś tam przydarzyło.